Wszystkim witam Was na naszym kanale i dzisiaj Wam opowiem o moich zwierzaczkach. Więc zanim zaczniemy, to bym poprosiła Was o łapki w górę i subskrybowanie kanału, bo kolejny odcinek mam zamiar powiedzieć Wam, co ma w klatce mój chomik. Nie przedłużam i zaczynajmy! A więc tak, mam dwa psy, jednego kota, rybkę i chomika. Najstarszym moim psem jest Elza, jest to owczarek niemiecki. Drugi jest kot Miki, jest to kot domowy. Trzecim moim zwierzakiem jest chomik Tuptuś. Jest rasy syryjskiej, czy jakoś tak. Serio? Dobra, chwila. Jestem, chyba nie będzie szczekać. A i najmłodszym moim zwierzakiem jest rybka Nemo. I mam nadzieję, że w nagraniu nie będzie tego słychać, ale dobra. Teraz zróbmy wam charakterystykę. Elza jest czarno-brązowa i energiczna jak na swój wiek, bo ona no już jest takim seniorkiem, można by powiedzieć. Miki jest rudy, wygląda trochę jak tygrys, jest leniwy. I on jest leniwy, bo mega dużo lubi spać. Ja wiem, że koty pół swojego życia śpią, ale leniwy jest na maksa. Dobra. Kika jest rudzielcem. Jest mega szalona. Dosłownie ona by mogła maratony biec. Tuptuś jest rudo-biały i lubi zasuwać na kołowrotku. I ogólnie najczęściej zasuwa, wiecie jak, no idę spać, lub po prostu, no wiecie, tak późne godziny zasuwa i mój kot, tak wiecie, puk, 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 bawi się z nim, o tak. A Nemo jest nieśmiała, tak po prostu jest. To rybka mega trochę nieśmiała, ale rybeczka. Dobra. Bajo! Wszystkim witam Was na